Paramahansa Jogananda, Joga Jezusa, część druga. Jedna droga czy uniwersalność? Nauki Jezusa o ponownych narodzinach, osiąganiu nieba i wierze w Jego imię. Rozdział szósty. Prawdziwe znaczenie wiary w Jego imię i zbawienia. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Boć nie posłał Bóg Syna swego na świat, aby potępił świat, ale aby świat był zbawiony przezeń. Kto wierzy weń, nie będzie potępiony, ale kto nie wierzy, już jest potępiony, iż nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A ten ci jest sąd, że światłość przyszła na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność niż światłość, bo były złe uczynki ich. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światłości i nie idzie ku światłości, aby nie były zganione uczynki jego. Lecz kto czyni prawdę, przychodzi do światłości, aby były jawne uczynki jego, iż w Bogu są uczynione. Ewangelia według świętego Jana, rozdział trzeci do szesnastego i dwudziesty pierwszy. Pomieszanie terminów Syn Człowieczy i Jednorodzony Syn Boży stało się źródłem wielkiej bigoterii w społeczeństwie chrześcijańskim, które nie rozumie albo nie uznaje ludzkiego pierwiastka w Jezusie. Tego, że był człowiekiem urodzonym w śmiertelnym ciele, który rozwinął swą świadomość tak, że stał się jednym z samym Bogiem. To nie ciało Jezusa, lecz zamieszkała w nim świadomość, stanowiła jedno z jednorodzonym Synem, świadomością Chrystusową, jedynym odbiciem Boga Ojca w stworzeniu.
Nakłaniając ludzi do wiary w jednorodzonego Syna, Jezus nawiązywał do świadomości Chrystusowej, która ukryta jest w każdej duszy, a w pełni przejawiła się w Nim i we wszystkich mistrzach, którzy na przestrzeni wieków urzeczywistnili Boga w sobie. Jezus powiedział, że wszystkie dusze, które wzniosą swą fizyczną świadomość, świadomość Syna Człowieczego do astralnego nieba, a następnie staną się jednością z jednorodzoną inteligencją Chrystusową, obecną w całym stworzeniu, poznają życie wieczne. Czy ten ustęp biblijny oznacza, że wszyscy ci, którzy nie zaakceptują albo nie uwierzą w Jezusa jako swego Zbawiciela, zostaną potępieni? Jest to dogmatyczna koncepcja potępienia. Tymczasem Jezus miał na myśli to, że kto nie pozna, że stanowi jedność z kosmiczną świadomością Chrystusową, skazany jest na to, by żyć i myśleć jako zmagający się ze światem materii śmiertelnik, ograniczony barierami poznania zmysłowego, albowiem w istocie oddzielił się od wiecznej zasady życia. Jezus nigdy nie uważał swojej świadomości Syna Człowieczego, swego ciała, za jedynego Zbawiciela wszechświatów. Abraham i wielu innych zostało zbawionych, zanim jeszcze Jezus się urodził. Mówienie o historycznej osobie Jezusa jako o jedynym Zbawicielu jest metafizycznym błędem. To inteligencja Chrystusowa jest powszechnym Zbawicielem. Jako jedyne odbicie absolutnego Ducha, Ojca, wszechobecne w świecie względności, nieskończony Chrystus jest jedynym pośrednikiem lub ogniwem łączącym Boga z materią, przez które wszyscy śmiertelnicy, niezależnie od kasty i wyznania, muszą przejść, aby dotrzeć do Boga. Wszystkie dusze mogą uwolnić swą uwięzioną w materii świadomość i zatopić ją w bezkresie wszechobecności dzięki dostrojeniu się do świadomości Chrystusowej.
Jezus powiedział: kiedy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że Nim jestem. Zdawał sobie sprawę, że Jego ciało fizyczne ma pozostać na ziemi tylko przez chwilę. To też wyjaśniał tym, dla których był Zbawicielem, że kiedy Jego ciało, Syn Człowieczy, odejdzie z tego świata, ludzie wciąż będą mogli znaleźć Boga i zbawienie poprzez wiarę i poznanie wszechobecnego, jednorodzonego Syna Bożego. Jezus podkreślał, że ktokolwiek uwierzy w Jego ducha jako wcielonego weń nieskończonego Chrystusa, odkryje drogę do życia wiecznego dzięki nauce interioryzowania i wznoszenia świadomości w medytacji, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął. Kształty przyrody zmieniają się, lecz immanentna w niej nieskończona inteligencja zawsze pozostaje niezmienna, nietknięta przemianami ułudy. Dziecko, które z powodu swej emocjonalnej natury przywiązuje się do śniegowego bałwana, będzie płakać, gdy słońce podniesie się wysoko na niebie i roztopi go. Podobnie cierpią dzieci Boże, kiedy przywiązują się do podlegającego zmianom ludzkiego ciała, które przechodzi przez etapy niemowlęctwa, młodości, starości i śmierci. Lecz ci, którzy kierują swoją siłę życiową i świadomość do wewnątrz i koncentrują się na nieśmiertelnej iskrze duszy, widzą niebo, kiedy jeszcze są na ziemi i urzeczywistniając transcendentną istotę życia, nie podlegają bólowi i cierpieniu, właściwym powtarzającym się cyklom narodzin i śmierci. Przypis pierwszy. Niebo się wywróci i ziemia w waszej obecności, a żywy z żywego nie ujrzy śmierci ani strachu. Ewangelia według świętego Tomasza, werset sto jedenaście. Nota wydawcy.
Pan Kryszna tak mówi o nauce jogicznej w Bhagavad Gicie, rozdział drugi, strofa czterdzieści. Nawet maleńka cząstka tej prawdziwej religii przed wielkim ochrania strachem, olbrzymimi cierpieniami właściwymi powtarzającym się cyklom narodzin i śmierci. Koniec przypisu. Majestatyczne słowa Jezusa w tym wersecie miały na celu przekazanie cudownie pokrzepiającej obietnicy zbawienia dla całej ludzkości. Lecz zamiast tego trwająca przez wieki błędna interpretacja prowadziła do nietolerancji, nienawiści i wojen, zbrodni inkwizycji i stwarzającego podziały potępienia. Boć nie posłał Bóg Syna swego na świat, aby sądził świat, ale aby świat był zbawiony przezeń. Świat w tym wersecie oznacza całość Bożego stworzenia. Odbijając swoją inteligencję w stworzeniu, umożliwiającą konstrukcję zorganizowanego kosmosu, Pan nie planował stworzyć ograniczającego więzienia, w którym zamknięte dusze, chcąc nie chcąc, są uczestnikami danse macabre, cierpienia i zniszczenia. Uczynił to, aby udostępnić siebie jako siłę napędową ponaglającą ludzkość do przejścia z przesłoniętego niewiedzą świata materialnego do oświeconego świata duchowego. To prawda, że wibracyjne twórcze przejawienie kosmicznej inteligencji zapoczątkowało miriady atrakcji kosmicznego teatru, które stale oszołamiają człowieka tak, że odwraca się on od ducha do życia materialnego, od kosmicznej miłości do miłosnych zadłużeń ludzkiego życia. Mimo to odczuwa się istniejący poza stworzeniem absolut jako bardzo bliski dzięki odbiciu jego inteligencji w stworzeniu.
W takim kontakcie wielbiciel poznaje, że Bóg zesłał inteligencję Chrystusową, swego jednorodzonego Syna, nie po to, aby stworzyć izbę tortur, lecz przeogromny kosmiczny film, którego sceny będą przez jakiś czas bawić, po czym aktorzy ostatecznie powrócą do szczęśliwości ducha. W świetle takiego zrozumienia, niezależnie od okoliczności we względnym świecie, człowiek czuje związek z kosmicznym duchem i dostrzega olbrzymią inteligencję absolutu działającą we wszystkich względnych zjawiskach przyrody. Każdy, kto wierzy w tę inteligencję Chrystusa i koncentruje się na niej, zamiast na jej wytworach, znajduje zbawienie. Myślenie, że Pan potępia niewierzących jako grzeszników, jest niedorzeczne. Jako że sam Pan mieszka we wszystkich istotach, takie potępienie byłoby wymierzone przeciwko niemu samemu. Bóg nie karze człowieka za brak wiary w Niego. To człowiek karze siebie. Jeżeli ktoś nie wierzy w działanie generatora i przecina przewody łączące jego dom z tym źródłem energii, to traci korzyści, jakie daje elektryczność. Podobnie zaprzeczanie istnieniu inteligencji wszechobecnej w całym stworzeniu to pozbawianie świadomości połączenia ze źródłem boskiej mądrości i miłości, które inspiruje proces wznoszenia się w duchu. Poznawanie immanencji Boga można zacząć po prostu od rozszerzania swojej własnej miłości, tak by zataczała coraz to szersze kręgi. Człowiek skazuje się na ograniczenia, ilekroć myśli tylko o swoim małym ja, własnej rodzinie, własnym narodzie. Proces ekspansji wpisany jest w ewolucję przyrody i człowieka na drodze powrotnej do Boga.
Wyłączna świadomość rodziny, nas czworo i nikt więcej, jest błędem. Niedopuszczanie do siebie większej rodziny ludzkiej to niedopuszczanie nieskończonego Chrystusa. Ktoś, kto oddziela się od szczęścia i dobra innych, już skazał się na oddzielenie się od ducha, który przenika wszystkie dusze, bo ten, kto nie daje siebie w miłości i służbie Bogu obecnemu w innych istotach, lekceważy zbawczą siłę związku z uniwersalnym Chrystusem. Każdemu człowiekowi dano zdolność czynienia dobra. Jeżeli nie umie korzystać z tej zdolności, to poziom jego ewolucji duchowej nie jest o wiele wyższy od poziomu zwierzęcia, instynktownie kierującego się własnym interesem. Czysta miłość w sercach ludzkich promieniuje wszechobejmującą miłością Chrystusa. Stałe poszerzanie przez człowieka kręgu swojej miłości dostraja świadomość ludzką do świadomości jednorodzonego Syna. Miłość do członków rodziny to pierwszy krok w rozszerzaniu własnej miłości na tych w pobliżu. Miłość do wszystkich ludzi, bez względu na rasę i narodowość, to poznanie miłości Chrystusa. Jedynie Bóg jako wszechobecny Chrystus odpowiedzialny jest za wszystkie przejawy życia. Pan maluje wspaniały pejzaż nieustannie zmieniających się chmur na niebie. Tworzy ołtarze swego wonnego piękna w postaci kwiatów. We wszystkim i wszystkich, przyjaciołach i wrogach, w górach, lasach, oceanie, powietrzu, w pełnym galaktyk skupieniu niebieskim, obracającym się wysoko nad tym wszystkim, wielbiciel Chrystusa widzi jedno zlewające się w harmonijną całość światło Boga. Odkrywa, że miriady przejawów tego jednego światła, często pozornie chaotycznie uwikłanych w konflikty i sprzeczności, zostały stworzone inteligencją Boga, nie po to, aby mamić ludzi lub ich nękać, lecz aby ich nakłonić do szukania nieskończonego, z którego powstali.
Ten, kto patrzy nie na części, lecz na całość, dostrzega cel stworzenia, że wszyscy, bez wyjątku, zdążamy niepowstrzymanie ku powszechnemu zbawieniu. Wszystkie rzeki płyną do oceanu. Rzeki naszych żywotów płyną do Boga. Fale na powierzchni oceanu ciągle się zmieniają, bawiąc się z wiatrem i siłami pływów. Lecz ich oceaniczna istota pozostaje ta sama. Ten, kto koncentruje się na jednej oddzielnej fali życia, będzie cierpiał, ponieważ fala jest zmienna i nietrwała. Oto, co rozumiał Jezus przez słowo potępiony. Skupiając uwagę tylko na ciele, człowiek kreuje swe własne potępienie, oddzielając się od Boga. Aby zostać zbawionym, musi na nowo uświadomić sobie nierozdzielną jedność z boską immanencją. Na jawie, gdy jem, pracuję, śnię, śpię, służę, medytuję, śpiewam mantry, kocham boską miłością, dusza moja stale nuci, niesłyszalnie dla innych. Boże, Boże, Boże! Przypis dwa z tomu Pieśni Duszy Paramahansy Joganandy, wydanych przez Self Realization Fellowship. Koniec przypisu. W ten sposób człowiek pozostaje stale świadomy swojego połączenia z niezmienną boską inteligencją u podstaw skłaniających do refleksji zagadek stworzenia. Kto wierzy weń, nie będzie osądzony, ale kto nie wierzy, już jest osądzony. Słowa te podkreślają także rolę wiary w potępienie albo zbawienie człowieka. Ludzie, którzy nie rozumieją immanencji absolutu we względnym świecie, mają skłonność do sceptycyzmu albo dogmatyzmu, ponieważ w obu tych przypadkach ich religijność zasadza się na ślepej wierze. Nie mogąc pogodzić idei dobrego Boga z pozornym złem w stworzeniu, sceptyk odrzuca wierzenia religijne tak uparcie, jak dogmatyk się ich trzyma.
Prawdy nauczane przez Jezusa wykraczały daleko poza ślepą wiarę, która wzmacnia się lub słabnie zależnie od sprzecznych stwierdzeń kapłana i cynika. Na początkowym etapie rozwoju duchowego wiara jest konieczna do przyjęcia koncepcji Boga. Koncepcja ta musi jednak zmienić się w pewność, w doświadczenie. Wiara jest prekursorem przekonania. Aby czegoś właściwie dociekać, człowiek musi w to wierzyć. Jeżeli jednak zadowala się tylko wiarą, staje się ona dogmatem, oznaką ciasnoty umysłu, wykluczającej poznanie prawdy i rozwój duchowy. Konieczne jest zebranie na glebie wiary plonu bezpośredniego doświadczenia i łączności z Bogiem. Takie nieulegające wątpliwości poznanie, nie zaś sama wiara, zbawia ludzi. Jeśli ktoś mi mówi, wierzę w Boga, pytam go, dlaczego wierzysz? Skąd wiesz, że Bóg istnieje? Jeśli odpowiedź oparta jest na przypuszczeniu lub wiedzy z drugiej ręki, mówię, że nie wierzy naprawdę. Aby być pewnym, trzeba mieć dowody na poparcie tej pewności. Inaczej jest to tylko dogmat, łatwy łup dla sceptyka. Gdybym wskazał na fortepian, twierdząc, że to słoń, rozum inteligentnego człowieka zaprotestowałby przeciwko takiemu absurdowi. Podobnie, kiedy propaguje się dogmaty o Bogu niepotwierdzone doświadczeniem lub rzeczywistym poznaniem, to prędzej czy później, spotkawszy się z przeciwnym doświadczeniem, rozum zniszczy spekulacjami prawdę tych idei. W miarę jak palące promienie słońca analitycznych dociekań stają się coraz dotkliwsze, słabe, niepotwierdzone wierzenia więdną i schną, pozostawiając pustynię wątpliwości, agnostycyzmu i ateizmu.
Naukowa medytacja, wykraczając poza zwykłą filozofię, dostraja świadomość do najwyższej, potężnej prawdy. Z każdym krokiem praktykujący zbliża się do prawdziwego poznania i unika błądzenia po omacku. Kontynuowanie wysiłków, aby zweryfikować to, w co wierzymy i tego doświadczyć na drodze intuicyjnego poznania, które można osiągnąć metodami jogi, prowadzi do prawdziwie duchowego życia, odpornego na wątpliwości. Wierzenia religijne są potężną siłą, jeśli prowadzą do pragnienia i determinacji, by doświadczyć Chrystusa. Oto, co miał na myśli Jezus, zachęcając ludzi, aby wierzyli w imię jednorodzonego Syna Bożego. W medytacji wycofuj świadomość i siłę życiową ze zmysłów i materii, aby intuicyjnie wyczuć Aum, słowo, czyli wszechprzenikającą wibracyjną energię kosmiczną, która jest imieniem lub aktywnym przejawem świadomości Chrystusowej. Można stale utrzymywać intelektualną wiarę w Jezusa Chrystusa, jeśli jednak nie doświadczy się naprawdę kosmicznego Chrystusa jako jednocześnie wszechobecnego i wcielonego w Jezusa, duchowa przydatność tej wiary nie wystarczy do zbawienia. Nikt nie zostanie zbawiony tylko dzięki ciągłemu powtarzaniu imienia Pana lub chwalenia Go crescendami Alleluja. Niemożliwe jest przyjęcie wyzwalającej mocy nauk Jezusa poprzez ślepą wiarę w Jego imię, ani adorację Jego osoby. Prawdziwe wielbienie Chrystusa jest boską komunią postrzegania Chrystusa w pozbawionej ścian świątyni, rozszerzonej świadomości. Bóg nie odzwierciedliłby siebie jako swego jednorodzonego Syna w świecie po to, by działał jak nieubłagany detektyw, tropiący niewierzących, aby ich ukarać.
Zbawcza inteligencja Chrystusowa, mieszkająca w sercu każdej duszy, bez względu na to, ile dusza ta nagromadziła w ciele grzechów czy cnót, czeka z nieskończoną cierpliwością, aż obudzi się ona w medytacji z narkotycznego snu ułudy i otrzyma łaskę zbawienia. Człowiek, który wierzy w tę inteligencję Chrystusową i który duchowym działaniem podtrzymuje pragnienie dążenia do zbawienia poprzez wznoszenie się w tej odzwierciedlonej świadomości Boga, nie musi już dłużej po omacku błąkać się po mamiących ścieżkach błędów. Miarowymi krokami zbliża się pewnie do zbawczej nieskończonej łaski. Natomiast niewierzący, który wyszydza myśl o Zbawicielu, jedynej drodze do zbawienia, dopóki nie obudzi się duchowo, skazuje się na wynikającą z koncentrowania się na ciele niewiedzę i jej konsekwencje. To nagranie, przesłanie zawiera jedne z najważniejszych informacji, jakie potrzebuje świat ludzi usłyszeć oraz wprowadzić w praktykę. I możesz być posłańcem tych prawd, ukochana istoto boska. Wystarczy tylko, że zaproponujesz wysłuchanie tych wiadomości swym bliskim i znajomym. Chodzi nam jedynie o przekaz dobra z dobrej woli. Wiedz, że kocham Cię z czystego serca, z pokorą, bezwarunkowo i pragnę Twej miłości dla nas wszystkich. I tak się stało.